I chyba wszystkie konie są już w maszynie. I wystartowały. Ładnie przyjął start Car, tuż koło niego galopuje Fairy World, a także Lizard. I w tej chwili Car jest na czele, Lizard jest drugi, Fairy World trzeci, na czwartym miejscu Jenavia, całą stawkę zamyka Entuzjazm. Tuż przed nim galopuje Modesty i dość daleko także tu w dystansie jest Rush. I dalej na czele Car przed Lizardem, a całą stawkę wciąż zamyka Entuzjazm. Za chwilę zakręt. Wyprowadza w ten zakręt jako pierwszy konie Car, tuż za nim jest Lizard, dalej Fairy World. Tuż koło niego, tu przy kanacie zyskała Jenavia, ona jest w tej chwili na czwartym miejscu, a teraz na ostatnie miejsce cofnęła się Modest. Tuż koło niej galopuje Entuzjazm. I dalej na czele Car przed Lizard, polem poprawia Rush. I konie za chwilę wyjdą na prostą finiszową, wyprowadza Car z niewielką przewagą. Na drugim miejscu jest Lizard, na miejscu trzecim przy kanacie zyskała Jenavia. Ostatnie miejsce zajmuje Modesty. Prowadzi Car, dalej Jenavia, Lizard, Car, Jenavia, Lizard. Na razie bez zmian. Car z przewagą atakuje go w tej chwili Jenavia. Car słabnie, Jenavia jest już na prowadzeniu, a na trzecim miejscu Entuzjazm. I w tej chwili celownik. Jenavia, Car, Entuzjazm. Tak wygląda pierwsza trójka. Ostatni na celowniku zameldował się Rush.